To jest konkurs Piękna Wieś. Organizowany jest właściwie przez Urząd Marszałkowski i przez Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Oni układają regulamin i potem jest na szczeblu, najpierw rozpoczyna się na szczeblu gminy, wyróżnionych podajemy do starostwa i potem jest na szczeblu wojewódzkim organizowany. I dzisiaj mieliśmy podsumowanie konkursu na szczeblu gminy.
Cieszę się bardzo, że to nie sama gmina robi, ale robi stowarzyszenie. To wydaje mi się, że jest to wtedy chyba lepiej oceniane. Dziękuję Państwu za to, że w ogóle zechcieliście uczestniczyć.
W kategorii wieś zgodnie z regulaminem było tylko pierwsze miejsce przyznane i zajęli mieszkańcy wsi Kulice. W kategorii zagroda drugie wyróżnienie Celina Śledź Lignowy Szlacheckie. Pierwsze wyróżnienie Danuta i Romuald Bonin Rożental. Trzecie miejsce Mariusz Śledź Małe Walichnowy. Drugie miejsce Tomasz Górski Kulice. I pierwsze miejsce Stanisław Czapieski Pelplin. W kategorii Zagroda Rolnicza trzecie miejsce Katarzyna i Daniel Bańczak Międzyłęż. Drugie miejsce Grzegorz Chmielecki Lignowy Szlacheckie. I pierwsze miejsce Barbara Truta Bielawki. Proszę o oklaski.
Teraz mam okazję dostałam na poczęstunek.
Konkurs ten organizowało Stowarzyszenie Pomocy Rodzinie w Pelplinie, które istnieje od 1996 roku, którego jestem przewodniczącą.
Dla pani Bonin ufundowana nagroda od sołtysa z wsi Rożental.
Pod wzgląd jest brane, czy są oczyszczalnie ścieków, to jest, czy są przykrycie dachowe, śmieci, wywóz nieczystości, potem ilość nasadzeń, krzewy, drzewka, kwiaty, czy są na balkonach, skrzynki z kwiatami, czy są miejsca na odpoczynek. To wszystko jest brane pod wzgląd i jest punktowane.